Nieśmiała, niezdarna stażystka przywitała głuchego gościa w języku migowym. Nawet nie zauważyła, że zaledwie kilka metrów dalej milioner w milczeniu obserwował każdy jej gest. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Dla wielu dzień jeszcze się nie zaczął, ale Liwia Gruszczyk już siedziała na tylnym siedzeniu autobusu linii 160 w drodze z Targówka do Śródmieścia. Przyciskała czoło do zimnej szyby, jakby chłód mógł stłumić napięcie, które czuła od samego rana. Powieki piekły od braku snu, ale to nie zmęczenie drążyło ją najbardziej. Prawdziwy ciężar był głęboko wewnątrz, cichy, ciągły, nieustępliwy. Poczucie, że jest tylko dodatkiem, cieniem między sylwetkami ludzi, którzy nawet nie znali jej imienia. W firmie architektonicznej Sierpiński & Partners miała jedno zadanie – być cicho. Szkicować, katalogować, przynosić kawę, a nade wszystko nie przeszkadzać. Obserwowała projekty, których nie wolno jej było dotykać. Rysowała linie, które i tak potem poprawiał ktoś inny. A dyskusje? Toczyły się ponad jej głową, jakby była tylko elementem scenografii. Radosław Sierpiński, współwłaściciel biura, nawet nie udawał, że ją szanuje. Liwia, przygotuj materiały na dzisiejsze spotkanie. Nie może być żadnych błędów. Będzie Aleksy Drzewiecki osobiście, powiedział, nawet na nią nie patrząc. To imię zawisło w powietrzu jak ostrze. Aleksy Drzewiecki. Człowiek, który z zimną precyzją rozkładał firmy na części, jeśli uznał, że coś mu się nie podoba. Dzierżawca, deweloper, strateg, z opinią człowieka, którego nikt nie chciał mieć za przeciwnika. Liwia nagle poczuła, jak coś ściska jej gardło. Chciała zapytać, czy naprawdę on ma się pojawić. Może to pomyłka. Ale słowa nie przeszły przez usta. Po prostu skinęła głową jak zawsze. Niewidzialna. Sala konferencyjna była chłodna, sterylna, długie stoły, eleganckie teczki, kieliszki z wodą mineralną ustawione jak do rytuału. Liwia zajęła miejsce w kącie, z notatnikiem na kolanach i dłońmi lekko drżącymi. Drzwi otworzyły się bez zapowiedzi. Wszedł Aleksy Drzewiecki. Wysoki, sztywny, z perfekcyjnie skrojonym garniturem i spojrzeniem, które nie patrzyło, przeszywało. Za nim jego osobisty doradca, Ksawery Borowiec. Szedł krok za Aleksem, uważnie obserwując otoczenie. Liwia natychmiast zauważyła jego ręce. Sygnały. PJM. Polski język migowy. Ksawery coś przekazywał, szybko, płynnie, jakby dłonie żyły własnym życiem. Zanim zdążyła pomyśleć, jej własne ręce odpowiedziały. Drobny gest. Trzy znaki, ledwie zauważalne. Ale wystarczyło. Ksawery zatrzymał się w pół kroku. Spojrzał w jej stronę z lekkim uśmiechem zaskoczenia.
Znasz PJM? Zapytał w migowym, poruszając ustami bezgłośnie. Liwia skinęła głową i też odpowiedziała w języku migowym. Od dziecka. Moja ciotka była głucha. W tej jednej sekundzie sala zamarła. Aleksy Drzewiecki spojrzał na nią, jakby pierwszy raz zauważył, że istnieje. Czy ktoś może mi wyjaśnić, kim ona jest? Zapytał Aleksy spokojnym głosem, ale napięcie, które wprowadził tym pytaniem, uderzyło wszystkich jak fala. Radosław Sierpiński zająknął się. To tylko nasza stażystka, Gruszczyk. Jest tu tymczasowo. Ale Aleksy już nie słuchał. Nadal patrzył na Liwię. Jak się nazywasz? Jej głos, gdy odpowiedziała, był zaskakująco pewny. Liwia Gruszczyk. Masz doświadczenie w komunikacji migowej? Nie zawodowe, ale rozumiem płynnie. Aleksy spojrzał na Ksawerego. Bez słowa. Ich wymiana spojrzeń była krótka, niemal niezauważalna, ale wystarczyła. Liwia poczuła, że coś się zmieniło. Jeszcze nie wiedziała co. Po spotkaniu Radosław wezwał ją do swojego gabinetu. Nie jesteś tu po to, żeby się wychylać, powiedział zimno, zamykając za nią drzwi. Twoim zadaniem jest nie rzucać się w oczy. Rozumiesz? Nie planowałam. Nie interesuje mnie, co planowałaś. Wystarczyło, że zrobiłaś ten jeden gest. Teraz myśli, że mamy w zespole tłumacza. Wiesz, jak to wygląda? Jak kompetencja. Wyrwało jej się, zanim zdążyła się powstrzymać. Radosław zamarł. Przez dłuższą chwilę nie odpowiedział. W jego oczach pojawiło się coś, czego wcześniej u niego nie widziała. Niepewność. Nie zapominaj, że jesteś tu na próbę. Zostawił ją samą. Wieczorem, siedząc na przystanku, Liwia przewijała w myślach wszystko, co się wydarzyło. Czuła, że ten dzień był początkiem czegoś nowego. Aleksy Drzewiecki zapamiętał jej imię. Ksawery Borowiec się uśmiechnął, a ona po raz pierwszy nie była tylko cieniem. Nie wiedziała jeszcze, jak głęboko ten jeden gest zmieni jej życie. I nie miała pojęcia, że Ksawery, człowiek z przeszłością pełną pęknięć, już wtedy zaczął ją obserwować. Z okna czarnego auta zaparkowanego przy chodniku Aleksy zerkał na zegarek. Co o niej sądzisz? Zapytał, nie odrywając wzroku. Ksawery złożył dłonie w krótkim geście. Ona nie wie, co potrafi. Aleksy uśmiechnął się chłodno. To się zmieni. Silnik zapłonął. Auto ruszyło. Liwia wciąż siedziała na ławce, nieświadoma, że była już częścią układanki, której zasad jeszcze nie znała. I wtedy po raz pierwszy usłyszała wiadomość, która miała zmienić wszystko. Telefon zawibrował w kieszeni. Liwia, jutro o 8:00. Sam Drzewiecki chce z tobą rozmawiać, bez pośredników. Telefon wibrował jeszcze raz, a palce Liwii drgnęły, zanim dotknęła ekranu. Wiadomość była krótka, konkretna. Zaproszenie, które brzmiało bardziej jak rozkaz.
Jutro o 8:00 sam Drzewiecki chce z tobą rozmawiać, bez pośredników. Nie było podpisu, ale nie potrzebowała go. Noc nie przyniosła odpoczynku. Myśli szarpały się w niej jak rozpięta nić, zbyt napięta, zbyt długa. O 8:00 punktualnie siedziała już w sali konferencyjnej, w tej samej, w której jeszcze kilka dni wcześniej była ledwo zauważana. Aleksy Drzewiecki wszedł sam, bez Ksawerego, bez otoczenia. Spojrzał na nią, jakby badał, ile waży jej obecność w tym pomieszczeniu. Dziękuję, że przyszłaś. Słowa z jego ust brzmiały niemal intymnie. Nie dlatego, że ton był ciepły, był raczej rzeczowy, ale przez sam fakt, że skierował je do niej. Chcę, żebyś uczestniczyła w kolejnych spotkaniach projektowych, dodał. Zanim zdążyła cokolwiek odpowiedzieć, drzwi się otworzyły. Radosław Sierpiński wszedł bez pukania, ze swoim wiecznym pośpiechem i twarzą pełną niezadowolenia. Nie rozumiem, dlaczego ona miałaby brać udział w tych spotkaniach. Mamy architektów z 10-letnim doświadczeniem. Właśnie dlatego, odpowiedział Aleksy, nie patrząc na niego, bo chcę spojrzenia świeżego, chcę jej spojrzenia. Cisza po tych słowach była jak pęknięcie w murze, przez które zaczęło sączyć się coś nowego. Niepokój, bunt, a może nawet strach. Liwia siedziała nieruchomo, próbując nie zdradzić emocji. Radosław milczał. Zaciśnięte usta mówiły więcej niż słowa. Wyszedł bez komentarza. Aleksy wstał. Podszedł do okna, po chwili odwrócił się. PJM przychodzi ci z naturalną łatwością. Kto cię nauczył? Liwia nie była pewna, czy to pytanie służbowe, czy osobiste, ale odpowiedziała szczerze. Moja babcia. Była głucha, inaczej nie potrafiłyśmy się porozumieć. Skinął głową, jakby rozumiał więcej niż powiedziała. Moja siostra Milena również się taka urodziła. Może dlatego od razu rozpoznałem wartość tego gestu. Nie chodzi tylko o język, ale o to, że ktoś chce zrozumieć drugiego człowieka bez słów. Ich spojrzenia skrzyżowały się. Chwila nie była długa, ale na tyle intensywna, że Liwia poczuła się dziwnie odsłonięta. Kolejne dni przyniosły zmianę. Uczestniczyła w spotkaniach, zadawano jej pytania, notowała uwagi, przedstawiała własne spostrzeżenia. Niektórzy ze starszych pracowników patrzyli na nią z jawną niechęcią, inni z pobłażaniem, ale Aleksy słuchał jej, uważnie, z pełnym skupieniem. Raz, po jednym ze spotkań, gdy wszyscy już wychodzili, zatrzymał się przy niej. Masz dość odwagi, żeby mówić rzeczy, których nikt inny nie odważyłby się powiedzieć. Wiesz o tym?
Nie jestem pewna, czy to odwaga. Raczej nie znam jeszcze granic, które wszyscy inni już zaakceptowali. Uśmiechnął się. Delikatnie. Po raz pierwszy. I bardzo dobrze. Granice są po to, żeby je przekraczać. W domu również wyczuwało się zmianę. Matka, Bronisława, obserwowała ją uważnie, z tą matczyną intuicją, która nie potrzebuje słów. Wracasz inna, powiedziała któregoś wieczoru, odkładając talerz do zlewu. Nie chodzi o fryzurę, makijaż czy ciuchy. Coś w tobie się przesunęło. Masz w oczach zapał. Jesteś zakochana? Liwia odsunęła wzrok. Nie, to nie tak. Po prostu pierwszy raz mam wrażenie, że ktoś mnie słucha, że nie jestem przezroczysta. Z kuchni dołączyła do nich Nela, jej młodsza siostra. Nastolatka z oczami pełnymi ironii i językiem ostrym jak brzytwa. Albo po prostu ktoś na ciebie patrzy inaczej. I to nie przez pryzmat projektów architektonicznych, rzuciła z przekąsem. Liwia westchnęła. Nela, nie mówię, że to źle. Po prostu uważaj. Ludzie tacy jak on nie szukają przyjaciół, szukają przewagi. Te słowa wsiąkły w nią jak woda w gąbkę. Nie odpowiedziała, bo gdzieś głęboko w sobie wiedziała, że Nela może mieć rację. Następnego dnia rano, zanim jeszcze rozpoczęło się spotkanie, Liwia została poproszona o dołączenie do Aleksiego w jego prywatnym gabinecie. Był tam już Ksawery stojący przy oknie, jakby nie do końca należał do tej rzeczywistości. Chciałem, żebyś nas poznała lepiej, zaczął Aleksy, wskazując krzesło. Za chwilę przyjedzie Milena, moja siostra. Liwia uniosła brwi. Chcesz, żebym z nią porozmawiała? Nie, chcę, żebyś ją zobaczyła, taką jaka jest. Bez filtrów. Milena nie ufa ludziom, ale zaufała twojemu gestowi. Ksawery odezwał się pierwszy raz. Nie chodzi o język. Chodzi o prawdę. W tej chwili do gabinetu weszła młoda kobieta, Milena Drzewiecka. Spojrzała na Liwię uważnie, po czym bez słowa uniosła dłonie i powoli zaczęła mówić w PJM. Jesteś pierwszą osobą spoza rodziny, która mnie nie udawała. Pamiętam to. Liwia odpowiedziała. Jej dłonie były pewne, spokojne. Bo nie trzeba mówić głośno, żeby coś znaczyć. Milena uśmiechnęła się lekko, a Aleksy po raz kolejny spojrzał na Liwię w sposób, którego znaczenia nie potrafiła jeszcze w pełni zrozumieć. I wtedy zadzwonił telefon. Aleksy odebrał, słuchał w milczeniu, po czym jego twarz stężała. Spojrzał na Ksawerego, a potem na Liwię. Muszę wyjechać, coś się wydarzyło. Projekt, o którym nikt nie mówił. Ktoś grzebał w dokumentach. Radosław o tym wiedział i milczał. Spojrzał na Liwię jeszcze raz. Zaczyna się coś poważnego i nie wiem, komu mogę ufać. Zaproszenie od Aleksego przyszło bez zapowiedzi. Kilka słów napisanych własnoręcznie na kartce wyrwanej z notesu, położonej cicho na jej biurku. Jutro, Mokotów, 11 Galle.
Chcę, żebyś zobaczyła to miejsce osobiście. Nie było potrzeby podpisu, nie było miejsca na pytania. Kiedy przyjechała na wskazane miejsce, stare, częściowo zrujnowane osiedle przemysłowe przy ulicy Różanej, Aleksy już czekał. Opierał się o maskę czarnego auta z ramionami skrzyżowanymi w milczeniu. Gdy ją zobaczył, jego twarz złagodniała, a wzrok przeszedł z badawczego na coś bliższego skupieniu. To tu ma powstać projekt, który zmieni zasady gry, powiedział bez przywitania, ruszając w stronę ogrodzenia. Liwia podążyła za nim, nie pytając o nic. Przeszli przez otwarte, zardzewiałe bramy, a potem przez długi pas zarośniętej ziemi, gdzie przeszłość wciąż trzymała się muru. Cegły były pokryte graffiti, zniszczone dachy przypominały o upływie czasu. Większość widzi tu tylko ruinę, dodał Aleksy. Ale ja chcę wiedzieć, co widzisz ty. Zatrzymali się pod wielkim, starym dębem, jedynym drzewem, które przetrwało wszystkie dekady zaniedbania. Jego konary rozciągały się szeroko, jakby bronił resztek godności tego miejsca. Liwia spojrzała w górę, potem znów na budynki. Jej głos, gdy przemówiła, był pełen życia. To nie jest ruina, to rama. Potrzebna tylko nowa treść. Zachować strukturę, ale otworzyć przestrzenie. Wpuścić światło. Pokazać warstwy czasu, nie zakrywać ich. Aleksy wyjął mały notes z wewnętrznej kieszeni. Zapisywał każde jej słowo, nie przerywając. Chcesz pozostawić fragmenty przeszłości jako świadków, nie zaczynać od zera. Skinęła głową. Tak, bo jeśli zetrzemy wszystko, zapomnimy, czym było to miejsce. A ludzie potrzebują korzeni, nawet jeśli nie są ich świadomi. Aleksy odłożył długopis i przez dłuższą chwilę patrzył na nią bez słowa. Kiedy mówisz, mam wrażenie, że naprawdę w coś wierzysz. Coś, czego inni nie dostrzegają. I to sprawia, że zaczynam kwestionować własne decyzje. Słowa dotarły do niej z opóźnieniem, jakby przebiły się przez warstwę lęków i niepewności. Jej serce zadrżało. Była tylko stażystką, kobietą, której nie słuchano. A teraz... Ale w jej głowie zabrzmiał głos Radosława. Ostry, zimny, rzeczywisty. Uważaj. Tacy jak ty są łatwi do usunięcia. Nie myl zainteresowania z szacunkiem. To ostrzeżenie nie było tylko ciosem. Było murem, który nagle wyrósł między tym, co czuła, a tym, na co mogłaby się odważyć. Później tego dnia, gdy Aleksy zajęty był rozmową telefoniczną, Ksawery odszedł z Liwią na bok. Ich komunikacja, jak zawsze, odbywała się w milczeniu. Dłonie mówiły, oczy słuchały. Zaskoczyłaś go, powiedział, składając dłonie powoli. Aleksy rzadko dopuszcza kogoś tak blisko. To nie jest człowiek, który ufa bez powodu. Liwia patrzyła na Ksawerego uważnie, szukając w jego twarzy wskazówki, intencji. Dlaczego mi to mówisz? Bo nie wiem, czy jesteś gotowa na to, co nadchodzi. Widzisz tylko jego uwagę.
Ale za nią kryje się struktura pełna lęku, gniewu i rzeczy, których nie rozumiesz. A ty rozumiesz? Ksawery odpowiedział dopiero po chwili. Ja znam jego ciemniejsze strony i wiem, że jeśli wejdziesz za głęboko, już nie wyjdziesz. To, co powiedział, nie było groźbą, było przestrogą. I Liwia poczuła to fizycznie, ciężar, który osiadł na jej piersi, jakby nagle ktoś położył tam kamień. Wieczorem wróciła do domu, ale myślami była wciąż na Mokotowie. Milena przysłała jej krótkie wideo w PJM, coś osobistego, domowego. Krótki uśmiech, machnięcie dłonią, drobny gest, ale pełen zaufania. Zastanawiała się, w jakim momencie zaczęła się ta zmiana. Czy wtedy, gdy po raz pierwszy odpowiedziała Ksaweremu w PJM? Czy wtedy, gdy Aleksy poprosił o jej opinię? Czy może pod tym dębem, gdy patrzył na nią nie jak na pracownicę, lecz jak na równą sobie? Ale jedno było pewne. Nie była już tylko tłem. Następnego dnia, zanim zdążyła wejść do biura, czekała na nią wiadomość od nieznanego numeru. Tylko jedno zdanie. Sierpiński przekazuje informacje z projektu konkurencji. Wstrzymała oddech. Przez chwilę nie mogła się ruszyć. Potem z drżącymi dłońmi wpisała odpowiedź: Kim jesteś? Odpowiedź nie nadeszła. W biurze panowała pozorna normalność, ale Radosław unikał jej wzroku. Ksawery, choć obecny, był cichy. Aleksy zamknął się w swoim gabinecie. W końcu Liwia zapukała do drzwi. Musimy porozmawiać, powiedziała cicho, gdy je otworzył. Aleksy odsunął się bez słowa. Usiadła. Z kieszeni wyjęła wydrukowany ekran wiadomości. Położyła go przed nim. Spojrzał, ale nie zareagował od razu. Wiedziałem, że coś jest nie tak, powiedział w końcu, ale nie miałem dowodu, teraz mam. Podniósł wzrok na Liwię. Zaczynamy nową fazę, ale to będzie wojna. A ja? Zapytała. Ty zdecydujesz, po której stronie chcesz stanąć. I wtedy usłyszeli krzyk. Wybiegli z gabinetu. W recepcji, wśród dokumentów porozrzucanych na podłodze, stała Milena. Roztrzęsiona, jej dłonie drżały, oczy pełne łez. Ksawery próbował ją uspokoić, ale Liwia już wiedziała. Coś się wydarzyło. Coś, czego nie da się cofnąć. Telefon zadzwonił późnym wieczorem. Liwia już miała wyciszyć ekran, zmęczona ciężarem ostatnich dni, ale widząc imię Aleksego, zatrzymała się. Wiadomość była krótka. Przyjdź dziś. Mokotów. Dąb. Przez chwilę wahała się, wsłuchując się w siebie. Nie było pytania, tylko zaproszenie.
I mimo wszystkich wątpliwości, mimo strachu przed tym, co może oznaczać ta noc, założyła kurtkę, wzięła klucze i wyszła. Dotarła na miejsce szybkim krokiem, serce waliło, dłonie zaciskała w kieszeniach. Przeszła przez znajomą bramę, ciemność połknęła ją niemal całkowicie, ale widziała światła, drobne, ciepłe, rozmieszczone równomiernie. Pod dębem stała makieta. Nie był to tylko model, było w nim coś osobistego. Wokół w ziemi wbite były małe latarki, oświetlały każdy szczegół. Kiedy podeszła bliżej, zobaczyła napis starannie wygrawerowany tuż przed wejściem do głównego pawilonu: Ogród Liwii Gruszczyk. Zatrzymała się. To niemożliwe, wyszeptała z niedowierzaniem, jakby słowa nie chciały przejść przez gardło. Nie wiedziała, że Aleksy już stoi za nią. Podał jej kopertę spokojnie, bez pośpiechu. Otwórz. Jej palce lekko drżały. W środku znajdował się oficjalny dokument, pełne stypendium, finansowane przez Fundację Drzewieckich. Pokrycie kosztów ostatnich lat studiów, dodatkowych kursów za granicą, pobytu, materiałów, wszystkiego. To nie zależy ode mnie, powiedział Aleksy, widząc jej oszołomienie. To decyzja fundacji, ale to dla ciebie. Liwia nie mogła oderwać wzroku od papieru. Dlaczego? Zapytała cicho. Aleksy odetchnął głęboko. Bo wierzę w ciebie, bo widzę, jak myślisz, jak patrzysz i bo już nie potrafię udawać, że nic nie czuję. Słowa zawisły w powietrzu niepokojące, prawdziwe, pozbawione mechanicznej kontroli, która zwykle towarzyszyła jego mowie. Jej oddech przyspieszył, ale nie cofnęła się. Wciąż trzymała kopertę w rękach, jakby to ona była centrum tej chwili, a nie uczucie, które narastało od tygodni. Przyjmuję stypendium, powiedziała w końcu, ale chcę sama decydować o swojej przyszłości, bez litości, bez schematów. A jeśli chodzi o nas... Zawahała się, ale spojrzała mu w oczy. Chcę spróbować. Nawet jeśli to oznacza ryzyko. Nawet jeśli skończy się to porażką, muszę to sprawdzić. Coś w twarzy Aleksego się zmieniło. Pierwszy raz nie było w niej ani twardości, ani maski. Najsilniejsze mury nie stoją na zewnątrz, powiedział cicho. Tylko w nas. Jeśli je zburzymy, cała reszta będzie tylko szczegółem. Zrobił krok do przodu i wtedy ją pocałował. Nie jak mężczyzna ze szczytów władzy, nie jak rekin biznesu, ale jak człowiek, który po raz pierwszy pozwala sobie na autentyczność. Jej ręce objęły go ostrożnie, niepewnie, ale nie odsunęła się. Wszystko, co było trudne, układy w biurze, uprzedzenia, ostrzeżenia Ksawerego i Radosława, na chwilę zniknęło. To byli tylko oni, pod dębem, wśród świateł i makiety, która już nie była tylko wizją, była obietnicą. Późną nocą wróciła do domu. Zdjęła buty w przedpokoju, gdy usłyszała głos Neli z salonu.
No i stała przy oknie, ramiona skrzyżowane, ale w oczach było coś więcej niż tylko ironia. Liwia uśmiechnęła się po raz pierwszy bez ciężaru na piersi. Może życie właśnie zaczyna się zmieniać. Nela uniosła brew, ale nie odpowiedziała. Tylko kiwnęła głową, jakby pierwszy raz uwierzyła, że jej siostra naprawdę coś poczuła. I wtedy Liwia poczuła to całym ciałem. Była częścią czegoś, co sama zbudowała. Nie musiała już walczyć o uwagę, nie musiała się tłumaczyć. Była autorką własnej historii.